Witam was z tej strony Sabal w kolejnym odcinku z serii Janusz Biedak, czy w sumie minimalnym item shopem, bardziej bym powiedział, że bardziej żul, no ale dobra, mniejsza o to. Moi drodzy, wracamy do montowania odcinku, wracamy do częstej serii. Jak już powiedziałem, co 3-4 dni będzie odcinek, żeby szybko tą serię zakończyć do końca stycznia, to może nie dam rady, bo nie wiem, ile tego materiału mam, no ale za niedługo i tak będzie fuzja serwera. Od tego momentu, jak ten odcinek wrzucam, zostało, widzowie, 30 dni, więc powoli się ta historia kończy, dlatego nie przedłużając, zostawcie łapkę w górę i komentarz, was grube palce nie zabolą, a ja przynajmniej będę miał na chleb albo na coś innego, co sobie w Metinie mogę kupić na przyszłym serwerze. Dzięki na razie i lecimy z tematem. Oficjalnie można powiedzieć, że mam drugą postać na katakumby, więc w tym momencie mogę robić dwa katakumby naraz. Mamy szamankę, mamy mentala, mamy Bodego razy dwa praktycznie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale trzeba mieć party, żeby do katakumb wejść. Bez tego ani rusz, a właśnie nie miałem z kim te party zrobić, więc w tym momencie mogę jechać na dwa baty, ale bardziej robię w ten sposób, że DT Master robi w tym momencie katakumby, a Pudzian sobie wali DT na te właśnie konta, które ostatnio zrobiliśmy. W tym momencie mam na błyski... Były. Nie, nie były. 96%. Mógłbym mieć 106, jakbym kamień ochrony żywiołów kupił, ale mi na niego nie stać zbytnio. A pokazuję wam po to, bo mamy w planach zrobić Zodiaka. W końcu trzeba spełnić ten quest, żeby przenieść postać. Być może mi się uda wbić tego max level i level championa, ale zanim do tego przejdziemy, to Zodiak jest potrzebny. No i dla samego siebie, nie, że daliśmy radę, że to jest kolejny dungeon na minimalnym item shopie, którego spełniliśmy. No ale jak to się wszyscy spodziewali, dupa, tyle powiem, sami zobaczcie. Nie no, słabe są metiny. Już widzę. Znaczy słabe w sensie HP, nie? Ale czy zbije bez odjeżdżania? Nie ma nie damy rady. Chociaż, nie, no kto zbił Metina? 1 na 8. Ty zbiłeś Metina? Bo 1 na 8, to zbij Metina. Zobacz, czy ty dasz radę. Ja mam za słaby jestem. Nie, no nie damy rady. Widzowie, słabi jesteśmy. Mopsa trzeba... A to rzadko, bo nie pamiętam, że mi się zaliczało. Dobra, nie damy rady, nie ma co.
Gdyby była faza z mobami na ilość tych mobów, byśmy dali radę. A jest ta faza, no nie damy, będziemy męczyć, nie ma co, trzeba podbustować postać, widzowie, a słabi jesteśmy. Dajcie do miasta elo, nie? Kupujemy, nie? Czy nie? Bo fajne, no ja mam kurwa gówno, ja mam takie coś, patrzcie. No fajnie, że ma przedmioty i w ogóle, no ale nie ma nieumarłych. Dobra, uwaga. Trzy zmianeczki. Ja pierdolę, pod grotę mi zrobiło za pierwszą. I co ja mam teraz zrobić? Swoją muszę zmiksować. NNS, blok i diabły, ty. Kruk z poprzedniego odcinka, którego zrobiliśmy na 9, zszedł mi za bodajże 9 won, coś w tych okolicach. No i plany na zakupy to poprawę postaci, właśnie to te, bądź co widzieliście, to kupiłem na nieumarłe. Plus jeszcze skille dobijemy na masterze, trochę na Pudzianie. Z tym Pudzianem to mam pewne plany, ale nie wiem, czy wypalą, powiem później, nie będę tutaj spoilerował. Lecz tak, no trzeba jakoś zainwestować, a najlepsza inwestycja to poprawa postaci. Drugą sprawą jest to, i nie zmienia to faktu, że musimy mieć przynajmniej dwie podobne do siebie postacie. Janusz zawsze będzie bił najwięcej, bo tutaj mam Nazary, które wylosowaliśmy na początku serii. Tutaj będę miał jakieś deski, nie deski, główny item shop, więc Janusz zawsze będzie bił najwięcej, ale przynajmniej żeby DT Master albo właśnie Pudzian, ale Pudzian to właśnie będzie miał EQ z Janusza, będę sobie po prostu żonglował, ale najważniejsze, żeby Master przynajmniej w tych 70-80% był zbliżony do Janusza, bo wtedy moje dropienie, moje zarabianie, robienie DT, innych jakichś aktywności będzie robione podwójnie na tym samym poziomie, nie? A nie to, że załóżmy DT Master będzie robił katakumby pół godziny, gdzie ja już szybko zrobię DT i będę czekał, aż Master to ogarnie. Wiecie, o co chodzi, nie? Taka, żeby zakładka była po prostu. Dlatego kupuję szarfę i też tam pewnie walnę Feniksa plus 7. Chciałbym, żebyście też zrozumieli, że nie da się grać tylko na jedną postać. Przy tym item shopie musisz mieć dwie albo trzy postaci bijące. Trzy to ciężko jest ubrać, szczególnie gdzie ten serwer jest sfuzjowany po praktycznie 3 miesiącach. I ciężko jest to zwinąć, no to jest bardziej zarobek albo dropienie na pół roku do przodu, żeby mieć trzy postacie, ale te dwa to jest minimum, nie? Tak jak w moim przypadku, jedna robi katakumby, druga robi DT, ale nawet przy samym expieniu, jeżeli wasza główna postać będzie tylko expiła, no to wy nie zarabiacie, no nie ma przynajmniej w Metinie, pomijając V2, V3, gdzie jeszcze Yangi są coś warte, ale pomijając ten start, nie ma spota, gdzie expiąc zarabiacie. Instancja, wiadomo, ale mówimy tutaj o early game'ie, nie? Dlatego trzeba I muszę. Reasumując taki krótki statement, udało nam się zrobić kruka i ten kruk praktycznie ubrał mi postać, nie? Wiadomo, mógłbym mieć go w szarfie, ale nie wymiksowałbym średnich. Musiałbym widza poprosić, zapłacić za to, nie wiem, dobrze zrobić, dać 4 litery komuś, żeby miał przynajmniej 30 średnie. A tak, sprzedałem tego kruka, kupiłem Feniksa, kupiłem Rubina, kupiłem szarfę i tą podstawę, to przynajmniej te minimum już mam i o parę K damage'u więcej biję i szybciej będę zarabiał. I o to właśnie w tym chodzi. Po to jest ta seria, żeby po prostu zarabiać jakkolwiek i się rozwijać. Czyli mamy już tąpnięcie na G i berserk na G. Jeb, kurwa. Ale ładnie to wygląda. Jeb. Jeb. Widzowie, ZBS. Tarcza plus 8. Czy Jakub zarobi? Nie wiem nawet, ile takie coś jest warte. No to na 8. No niestety, widzowie, ja takich tarcz miałem z 20, może z 6 zrobiłem na 7, i 2 na 8, czy tam 3 i tyle, nie? Zajebiście ciężko te tarcze wchodzą. To jest niesamowite. Nasza pierwsza licytacja Ziemi Gildii na tym serwerze. Nie pamiętam, ile tam walnąłem won, to macie tutaj w tym momencie na klipie, bo to mówię z pamięci. Ale razu mówię, nie udało się. Gildia przeciwna wywaliła na to o 17 albo 18 wonów, co w przeliczeniu na tamten okres wynosiło około 1000 zł prawie. Więc ja nie wiem. I to w chunio. Czy to im się opłacało? Być może, ale kupili, no kto bogatemu zabroni, nie? Kowal, kurwa, bo wpierdol. Uważaj, bo ja tu mam silne skille. Uwaga. Końcówka taka z dwóch wonów. 52. Półtorej wona. A tu? No kurwa, dwa wony na plusie jestem, nie? Tu mamy dwa wony, a tu półtorej, no powyżej dwóch wonów. Więc dwa wony na plusie. Wydaje mi się, że spoko, nie? Pewnie. Najpierw na 8. 7. Uwaga.
To na 9, to nie. Wywalmy tu od razu. Fajnie się zaczyna, powiem wam. Wiem, że ten, ale tam. Dobra, mamy bojowego plus 9. Dla mnie. To nie, nie tym. Plus 8. Bojowy plus 9. Czy Jakub coś zrobi? To wszystko na zarobek jest, nie? Plus 8 jedynie. Nie będę na plus 9 ulepszał. Więc te trzy itemy robimy podręcznikami, bo są najdroższe. A te dwa tymi. Jak myślicie, ile lepszy? Jeden przedmiot, a ja mówię żaden, że mnie wkurzyć. Ale mamy bojowego plus 9. Jakiś zalążek PvP mamy, nie? Lecimy po kolei. Tarcza. Dobra, starczy mi. No dobra, elo. Rozgrzane. To druga tarcza wejdzie. No niestety. Trudno. Dobra, widzowie. Uj. Życie. Bojowy i tutaj plus 9. Podsumowanie sklepu. Tuta. Proszę bardzo. Parę brans, nasiorków. Tytanki. To kurwa gówno. Tutaj jakieś zbrojki. No mamy tutaj pitos, nie? Nie ma biedy. Wiadomo, nie ma szału, ale nie ma biedy, nie? To jest w ogóle w kalendarzyku.
<laughs> I to kurwa jeden. <laughs> Jak na mapę trzeba mieć przynajmniej 3, żeby się tepnąć. Patrzcie. Magic zmianka to je, pa. Pa jeden z drugim, nie? O. Patrz jeden z drugim. I uwaga. 5 kryta, 8 krwawienia i chuj do dupy. Uwaga. To jest to, uwaga, uwaga, uwaga. Zwierzęta to ludzie czy nie? <laughs> Uwaga. Mistyki, kurwa. <laughs> Jebane krwawienie. Ale się świetnie bawię. Dobra, dawaj kolejne konto. Zaklęcia i nic więcej. No nie, nie zmiksujemy tego. Nie wiem, czy już ma nie wiem, czy ma więcej zmianek. Wątpię. Odda, czy się k***a zesra, nie? Milion 30 średnie. Musi być. No. To, że musi, nie znaczy, że wbije, nie? No jest, nie? Podbiłem wartość trochę truty. Znaczy, no to nie będę tego używał, bo to nie ma sensu, ale troszkę truty podbiło wartość, niedużo, nie? No i plan dnia wygląda tak jak na tym obrazku. DT katakumby, ulepszanie sprzedaż. DT katakumby, ulepszanie sprzedaż. W nocy jak śpię, ekspię. No i tak, <laughs> ja więcej na razie nie mogę robić, ale przez to strasznie szybko aktualizuję moje postacie. Co chwilę coś ulepszamy, sami widzicie, jak nie tutaj, jak nie kruk, to kolejny bojowy i tak to się wiedzie w tej Polsce. Tylko problem jest właśnie ten, że robię jedno i to samo, ale nie jest przynajmniej nudno, bo mamy na co wony wydawać i przewalać w sumie. Kolejnym moim poważnym zakupem będzie Rubin na Pudziana. No bo żeby szybciej robić DT, plus mam coraz większy problem z ludźmi na DT, bo miksują. Nie chodzi mi o Polaków, że ktoś ze streama mi się wbija, ale dużo Turków jest strasznie. Plus jak często stawiam autołowy, to ktoś mi przychodzi i mi bije postać, nie? A mając takiego Rubina, no o parę k damage'u ze skilla, a tym bardziej jak mam duchowe na P, czuć różnicę, no musiałem, nie miałem wyjścia. Może pieniądze w błoto, ale wydaje mi się, że potem to odda. Może kiedyś to wyjmę i tak mi się zwróci, chociaż wiadomo jaka jest szansa, żeby to wyciągnąć. Proszę, tutaj 10 ludzi proszę, nie? Za pierwszą zmianką.
O kurwa! Za pierwszą zmianką? Cztery zmianki? Dziękuję. No i się opłacało streamować z Poe. Poe dał mi 10 ludzi 5 kryta. 3 wony zainwestowałem, a zarobiłem z 26 chyba nie? Jakoś tak? 15 na plus 7. To mi daje 7,5 wona zarobku. 8 wonów prawie. Znaczy zarobku. Na czyściocha 5,5 wona na czysto wychodzę. Panie, ale oddaję. Dla testu T3 na 8. Chyba że nie mam kawałki lodów, to nie. Mam. Czy odda? Te se zostawię. I tyle w zarobku. Łakomstwo. Nie, no to musi oddać. I teraz kolejny. Tego nie ma. Pereł. Tu mamy dwa wony. No tak samo w sumie wychodzi mi. 2,4 to ma 4,8, 6,8. Dobra, kurwa, widzowie. Uwaga, wiem, że mi nie ulepszy. <laughs> Patrzcie na to. Chęci do gry wzrosły o 200%, nie? To co, widzowie? Budujemy szamancia pod grotę, zanim pójdziemy spać. Ambitny plan dzisiaj, czy nie? No i tak, pora wyekspić szamana do 9.5, bo jakoś max level trzeba wbić, a buff chyba by się przydał. No wiecie, mapa na 110 level potrzebuje dwóch postaci, a nie solo. No już przeżywaliśmy to na Onyxie, jak miałem tylko jedną postać i żałowałem. No i pomyślałem, że szaman sam sobie to wbije. Dlaczego? No bo jeżeli ja będę non-stop expił szamana Januszem, to nie dość, że exp się będzie dzielił, bo nie zawsze będę miał księgę lidera 100%, to jeszcze, co najważniejsze, będę miał zajętego Pudziana. Czyli nie będę mógł zarabiać na dwie postacie. Dlatego zainwestuję te wony, które miałem, wszystkie w szamana.
Całe ekumu kupię, zrobię, jeżeli tam będzie trzeba, to zmiksuję tymi zmiankami z B, bo mam trochę ich ze szkat ucznia i jakoś to będzie, ale zaraz zrobimy jakieś małe podsumowanie. Ja skipnę te miksowanie, te kupowanie, bo to są takie pierdy i grosiki, wiecie jak EQ na błyski działa, ale wam zaraz pokażę, jak to się prezentuje mniej więcej. Uwaga. Jak to wygląda? Na diabły mamy 90%. Na błyski 78. Powinien mieć 83, ale no nie mam. Czy ustoi jakiś spot? Pewnie tak, nie? Pewnie tak. Po ile będę bił? Nie, nic mnie nie biją, ale to są zwykłe moby. To był kryt, czy to było? 8000 z krytem. Nie, nie wygląda to źle, nie? Ale to jest osób. Ale tu XP osób. <laughs> Ja <laughs> Poezja, powiem wam. Grałem w PoE wczoraj, wiesz. To są Polacy, nie? Patrzcie, Polska, Bebzon, Rimuru. Albo z drugiej strony, wiecie co? W to. Eksmy z Polakami. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Update będzie w następnym odcinku, jak szamanka sobie poradziła, ile na dobę leci tego expa. Niestety nie ma pustych spotów, są praktycznie niemożliwe, a nawet jakbym miał, to zaraz jakiś Turek albo jakiś Polak by mi się wbił, to albo by mnie wygonił ze spota, albo by mi sksuł. Niestety takie są realia serwerów, gdzie potrzeba albo nawet jest zakazane robienie multikont, żeby mieć ebonitowe szkatułki. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka, elo.